Cześć widzowie, z tej strony oczywiście G R Marchocice, zapraszam was na odcinek z farminga. Kombajnujemy sobie pszenicę. Y, to jest akurat owies, to co teraz kosimy. Wszystko oczywiście na słomę, bo później będziemy mieli krówki, to wiecie, potrzebne jest wszystko. Weźmiemy sobie trzydziestkę, zapytasz się, czemu ta trzydziestka tak wygląda w strasznym stanie. Po, po, bo założę jakby, no, pojadę założyć kabinę, bo tak przynajmniej tą rurkowatą taką. Bo tak była moja trzydziestka, na której zaczynałem pracować na wsi. Bardzo ją dobrze, mile wspominam. Chodzi do dzisiaj. Jeżeli mi się od dwójka uda ją odkupić, to chętnie bym ją odkupił. Porozmawiam jeszcze z nim, czy będzie ją sprzedawał. Więc no. Więc zobaczymy. Bo ja bym ją z-, kupił. I bym zrobił tak, jak ona była, nie? Hmm. Oczywiście bierzemy ciapka. Bierzemy sobie oczywiście, widzowie, ciapka. Ona, właśnie ciapek ten cen, tylko mu kabiny brakuje, bo on taki z fabry-, z tego jak go wujek kupił, on właśnie w taki wyglądał jak ten. Tylko muszę jeszcze jechać zegary zmienić, bo na dwadzieścia osiem, bo właśnie takie te zegary tam były. Wujek tam nie ma takich zegarów. No i co? No i kabinę założymy, taką jak tam jest. Yy, właśnie przednia oś wygląda tak w tym Ursusie. Światła są z przodu i z tyłu, chodzą, o dziwo. Tylko reflektora chyba bocznego nie ma tego roboczego, ale to nie problem. Zapytam się wujka, czy będzie chciał kiedyś sprzedać. Bo bym od niego naprawdę kupił, bo mi się ten ciapek jego podoba, bo on ma fajną no, historię.
Jadę na sklep, założyć kabinę i zmienić zegary. dwadzieścia pięć miało trochę inne zegary niż reszta ciągników. Czy tam trzydziestek, czy tam ten. No. Przemaluj. Ustaw. Gdzie to jest? Napraw, przemaluj, ustaw. Tu. No dobra. Siedzenie jest, siedzenie jest coś takiego jak to. Niebieskie jeszcze pamiętam. <laughs> Zegary to chcę oryginalne. dwadzieścia osiem nie założymy. Tak, to są takie. Tylko że tu z przodu jest jakiś mniejszy. Tutaj jest jeszcze jeden mniejszy. Nie wiem czemu, ale mniejsza z tym. Filtr jest stary. Coś mieliśmy jeszcze. A, i kabinę mieliśmy założyć. Taką jak tam jest. Nie puszka, tylko rurkowatą. Taką jak ta. Tak. Taka była. To niech taka będzie. Już naprawdę wygląda jak ciapek wujka. Elegancko. Nie wiem, czy się rejestrację jeszcze da zmienić, bo jeśli się da, to... Czekaj. Spróbujmy. T L nie zrobi. Typu jeden. O, jest, dobra. Mam. T L T L W T L chyba jest. Czekaj. Ci chwilę. Muszę szybko coś sprawdzić. T L W, dobra. T E L W. Dobra, T L W niech będzie tak. T L W nie będzie tak. Dobra. T L W T L W N A Z tysiąc dziewięćset C. Czekaj, zrobimy inaczej. tysiąc dziewięćset L W. Podstawowy kolor, tak. Okej. To obwódka tylko się robi czarna? Bez tablicy, tylko z tyłu. No. Już. T, nie, nie, nie. Tu. Mm. T, L, W. T, L, W. Tu musi być jeszcze W w środku. W. osiem. T. To, to, to nie może tak być. To musi być tak, jak jest teraz. Dobra. jeden. dziewięć. Nie, tak też nie. Może tak być, dobra, będzie. T L. Czekajcie chwilę. Widzowie, muszę coś sprawdzić na zdjęciu. Powinienem mieć jeszcze czytelne zdjęcie jedno. Więc tu nie. Galeria zdjęć, tu powinienem mieć jeszcze kopię zdjęcia, jak ona wygląda. Więc no. Musicie chwilę poczekać. Muszę dojść do tego zdjęcia, bo to nie jest tak łatwo przy tylu tysiącach zdjęć. O, dobra. T, L, W, W, Skrócić się nie da tej rejestracji. Ósmego. Czekaj. Bo tu mam tak. Czekajcie. Mm. Ja bym ją skrócił, jeśli się da, ale nie wiem, czy się da ją skrócić. Dziewiątka. Bez tablicy, tylko z tyłu. Dobra, czekaj. To już. Najmniej gdzie jest to. Tu. T, L, W, N, sześć, dziewięć, cztery. Dobra. To lecimy L, T, L, L. Aha, tu W musi być. W, L, T, T. Dobra. Lecimy dalej. T, L, W, N, sześć, sześć. Dobra, to tutaj tak zrobimy, bo inaczej się nie da. T, T, L, W. Ciężko to zrobić. O, tak to. Dobra, to czekaj. Cztery, osiem. To tak jak teraz by musiało być.
Hmm. Cztery. Na stacji wychodzi wtedy mi cztery. Jeszcze źle, bo nie pasuje tak jak powinno być. Tak jak teraz by musiało być. Nie ma. Osiem. E, dobra, czekaj. N. N. Sześć. Dziewięć. Cztery. Nie wiem, czy się da. Ale chyba nie. L. Tam powinno być ostatnie W. Y, później L. I ostatnie wychodzi mi T. Spróbujemy tu. Czekaj. T. L. W. N. Sześć. Nie zrobię takiej stacji jak chciałem, niestety. Mi się nie da tak niestety zrobić. O, czekaj. Hmm. Może by się udało, czekaj. Nie zrobię, bo tu mam... Wszystko to takie długie mi się wydaje. Ja pierdzielę. Nie zrobię tej stacji w takim wypadku. Skrócić się jej nie da w żaden sposób.
Brak tablicy trzeba zrobić. No co zrobisz, jak się nie da. H E. Musi być taka. Nic się na to nie poradzi. Siewnik oczywiście weźmiemy na farmę. Zawieziemy. Jeszcze maszyn trzeba kupić. I jak prasa i reszta tamtych rzeczy. Także widzicie, widzowie, tak to wygląda dzisiaj w odcineczku. Tak by to wyglądało. Nie wiem, pomyślimy, co będzie z rejestracją. Może się uda ściągnąć moda na typowo polską, to bym wtedy zrobił sobie tylko prostokąt i by było elegancko. Coś tam widziałem, że coś wyszło w takiego, więc zobaczymy. Więc no. Powiększyliśmy sporo gospodarstwa. Tak. Jeszcze ten kawałek się weźmie. On już jest nasz, no. Jeśli go tylko zaorze, to powinno być elegancko. Także łapkujcie, łapkujcie, subskrybujcie kanał, bo lecimy po dwa tysiące subskrypcji. Także co ja mogę więcej mówić? Trzymajcie się i do zobaczenia.